Siemano, dzisiaj wam pokażę grę Cut the Rope. Niestety smartfonowa jest bardzo prawa i nie mam żadnego większego podglądu na wersję chociażby 1000 plus. No niestety taka jest, więc ona będzie trochę przycięta, ten czarny obrazek, żebyście nie widzieli całego. A dobra, zaczynamy. O co chodzi? Który sezon? Pierwszy, co tam? Get superpower, follow us, nie chcemy. O co tu chodzi? Otwieramy karton. I co musimy zrobić? Musimy nakarmić tego zielonego małego stworka tymi trzema gwiazdkami. To są takie nasze punkty bonusowe, a my musimy nakarmić go tym oto lizakiem, cukierkiem, czy zwał jak zwał, nie wiem co to może być. Musimy przeciągnąć po prostu palec po naszym ekranie, żeby ściąć linię. Excellent, trzy gwiazdki, jakieś tam punkty. Czas się liczy. O, źle. Musimy to, to, zebrać kolejną gwiazdkę i... <laughs> Nie no, gra jest po prostu świetna, wciąga. I ja zauważyłem jedną fajną rzecz. Genialna. Powiem wam, że bardzo mi się spodobała ta gra. Wiecie, zobaczyłem z początku tam na Google Play i tak, co to jest? O, to trzeba, widzicie, szybciej. No. Jego smutna mina po prostu mnie powala. Wiem, to trzeba tutaj z tego, z lewego, ale już tak go nakarmimy. Bo musi zrobić swoja. <laughs> Oj, mlaskania będzie dużo dzisiaj, bo ta gra jest właśnie bardzo pod tym względem wybredna. I ucieka ci, ucieka ci. A, nakarmić go trzeba, widzicie. Nie, powiem wam, że jeśli macie jakieś młodsze rodzeństwo, to bardzo ta gra im się spodoba. Wam też się pewnie spodoba, tylko się do tego nie przyznacie. <laughs> Trzeba rozkminiać to w taki sposób, żeby wszystkie gwiazdeczki najszybciej jak można zebrać. Nie, nie będę tej zbierał. Innym razem zostanie zebrana. O, chyba źle zrobiłem. A, tam.
Next. Też wiem, że źle zrobiłem. Patrzcie, trzeba tak. Nie. Nie wiem. Pewnie jakoś tu też trzeba najpierw ściąć prawe, potem... Albo nie. Dobra. Innym razem zobaczę. O, to są fajne w ogóle rzeczy. <laughs> Źle przetniecie, od razu wpada, albo spada gdzieś tam na bok. Myślałem, a nie, musi przelecieć przez ten. No. Ale zobaczcie, jaka będzie reakcja, jak zetnę. O kurczę, wpadło do paszczy. Chciałem, żeby, wiecie, w ogóle poszło gdzieś na bok. Tu zrobimy, że pójdzie na bok. I patrzcie na minę. <laughs> No po prostu ktoś, kto wymyślał te miny, miał łeb do tego, bo bardzo dobrze mu to wyszło. Dobra, ale menu. Nie. Level select, przepraszam. Bo są różne, widzicie. O, tutaj jeszcze nie jest zaczęty. Pierdzenie na życzenia. O, jeszcze nie wiem, czy to widzieliście. Dziwne. To może zetniemy. Ja. Starczy tej gry. Jeszcze pokażę wam inne sezony, jeśli mam dostęp do nich. Sezon drugi. Getbox. Giftbox, przepraszam. O. Dobre. W to nie grałem. A! No, widzicie, są różne. A! Jak to rozkręcić? No, zadowolony potworek jest jak zawsze.
Fajne, fajne. Dobra, ale nie będziemy już więcej grać w sezon drugi. Menu. Tylko przejdziemy do sezonu trzeciego, zobaczymy, może tam też są jakieś fajne niespodzianki. Więc jak 3 sezony są tej gry. Kumacie. A, straciłem ten. Żeby nie stracić. Nie stracimy. Żart. A weźmiemy, spróbujemy. O! Ja chciałem wiedzieć co. To na pewno stracę. I wszamał ostatniego praktycznie tutaj nam. Skumajcie w ogóle. I doleci, nie doleci. Aaaa! Dobra, ja się z wami żegnam. To był DIIIM2. Pokazuję wam grę, która nazywa się, jak sami wiecie, bardzo dobrze. No, pokaż menu, żebyście jeszcze widzieli. Catch Rope, Cut the Rope, dokładnie. Zapraszam do zagrania, ściągnięcia z waszego smartfona. No i co, do zobaczenia do następnego odcinku. Piszcie, co wam się podoba, co to jest. No ale widzicie, internet odłączyłem, to od razu reklamy nie wyskakują. Szkoda, że jeszcze nie ma tutaj, wiecie, można przeciąć, ale no nie, zapraszam was do zagrania w tą grę, bo jest bardzo fajna, śmieszna i dźwięki, i filmiki, które są pomiędzy poziomami, też są po prostu genialne. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam DIIIM2 i zapraszam do subskrybowania kanału, komentowania i oceniania filmiku. Do zobaczenia, pa pa!